Ściana instalacyjna o podwójnym szkielecie. Tak jak we wszystkich systemach ścian działowych, montaż rozpoczynamy od umieszczenia w stropie kołków rozporowych rozmieszczonych co 1 metr. Pamiętając o naklejeniu taśmy akustycznej, mocujemy do stropu dwa profile UW w rozstawie pozwalającym umieścić wszelkie niezbędne instalacje. Kolejnym etapem montażu szkieletu jest wstawienie profili CW pomiędzy zamontowane uprzednio profile UW przy zachowaniu odpowiedniego rozstawu. Konieczne jest wykonanie połączeń profili CW za pomocą przekładek usztywniających z płyt gipsowo-kartonowych. Po zainstalowaniu urządzeń sanitarnych wykonujemy pierwsze płytowanie, pamiętając o dokładnym wykonaniu połączenia płyt ze stropem. Wkręty pierwszej warstwy płyt rozmieszczamy co 75 cm, a następnie wykonujemy jednokrotne szpachlowanie tej warstwy. Kolejno montujemy drugą warstwę płyt, przykręcając ją w odstępach co 25 cm, a następnie styki trzykrotnie szpachlujemy masą Fugenfüller z zastosowaniem taśmy wzmacniającej lub Uniflot impregnowany bez konieczności jej stosowania. Firma Knauf zaleca w miejscach narażonych na ciągłe występowanie wody zaizolowanie powierzchni płyt środkiem Knauf Flächendicht. Dzięki produktom firmy Knauf możemy uzyskać nowoczesną i estetyczną aranżację pomieszczeń sanitarnych.